Adam Malysz przyznal się do ze zdrowiem, zdradzil szczegóły. W ostatnich tygodniach cala Polska zyla sprawa Marty Kubackiej, która tygodniami walczyła o życie i powolny powrót do zdrowia. Wsparcie wobec kobiety i jej meza okazywalo wielu sportowców, celebrytów i osób związanych ze skokami narciarskimi w Polsce. Jedna z osób, które szczególnie zaangażowali się w pomoc, był Adam Malysz. Medalista olimpijski i były mistrz świata nie ukrywal, że mocno przeżył sytuację Kubackich. Dziś wychodzi zas na to, że sam boryka się z problemami zdrowotnymi. Spekulacje o pogarszającym się stanie zdrowia Malysza trwały od finalowych zawodów Pucharu Świata w skokach narciarskich. Prezes Polskiego Związku Narciarskiego nie pojawił się w Planicy, co błyskawicznie rozbudziło plotki. Jak się okazuje, nie bez powodu. Malysz naprawdę nie jest w pełni formy, o czym sam opowiedział w rozmowie z Przeglądem Sportowym. Dziennikarze gazety postanowili sprawdzić u źródła, czy pogłoski o problemach zdrowotnych Adama Malysza były prawda. Utytułowany sportowiec nie chciał oszukiwać Polaków i wyznał bez ogródek, cóż? Miałem problemy zdrowotne i cały czas jestem w trakcie badań, ale nie chcę o tym mówić publicznie. Malysz nie zdecydował się na przedstawienie mediom dokładnych szczegółów swoich ostatnich kłopotów. Czemu jednak trudno się dziwić, tym bardziej, gdy wciąż trwają badania. Rzucili jednak dosyć wyraźne sugestie na temat możliwego źródła pogarszającego się zdrowia. Według samego Malysza stoi za tym nerwy. Trzymamy kciuki za szybki powrót prezesa PZN do zdrowia. Teraz, gdy Puchar Świata dobiegł końca, z pewnością będzie o to łatwiej.